Zmęczenie nóg, drętwienie palców, nocne skurcze i nieprzyjemne mrowienie, wszystko to może wydawać się błahe, ale właśnie od takich sygnałów zaczyna się pogarszające się krążenie, które wiele osób ignoruje. Często objawy te pojawiają się po pięćdziesiątym roku życia i stają się częścią codzienności, a przecież tak być nie powinno. Dziś poznasz proste, dostępne i bardzo niedoceniane remedium olejek rycynowy. Ten naturalny środek od dawna stosowany jest w medycynie ludowej, ale mało kto wie, że przy odpowiednim użyciu potrafi złagodzić drętwienie, uśmierzyć bóle stawów, a nawet poprawić mikrokrążenie krwi. W tym nagraniu opowiemy, jak dokładnie olejek rycynowy działa na organizm, w jakiej formie najlepiej go stosować i co mówią ci, którzy już przeszli drogę regeneracji dzięki niemu. Poznasz sprawdzone sposoby stosowania zewnętrznego i wewnętrznego oraz otrzymasz praktyczne wskazówki, które możesz wdrożyć już dziś. Olejek rycynowy to chyba jeden z najbardziej niedocenianych składników naturalnych, a jego działanie lecznicze jest naprawdę szerokie. Jego podstawą jest kwas rycynolowy, który stanowi ponad osiemdziesiąt pięć procent całkowitej zawartości kwasów tłuszczowych w oleju, to właśnie dzięki niemu olejek ma tak silne i wszechstronne działanie. Przede wszystkim kwas rycynolowy wykazuje silne działanie przeciwzapalne, potrafi przenikać w głębokie warstwy skóry, oddziałując na tkanki miękkie, stawy, a nawet drobne zakończenia nerwowe. Dzięki temu usuwa przyczynę bólu, zmniejsza obrzęk i przywraca ruchomość, zwłaszcza w przewlekłych stanach zapalnych, takich jak artretyzm, zapalenie kaletek czy reumatyzm. Drugą, równie istotną cechą jest poprawa krążenia. Przy stosowaniu zewnętrznym olejek rycynowy rozszerza naczynia włosowate, delikatnie rozgrzewa skórę i tkanki, zwiększając dopływ krwi do problematycznego obszaru. Jest to szczególnie ważne dla osób cierpiących na drętwienie rąk i nóg, skurcze, tiki oraz uczucie mrówek. Dzięki lepszemu ukrwieniu poprawia się odżywienie tkanek, wzrasta lokalny metabolizm i uruchamia się naturalna regeneracja komórek. Na osobną uwagę zasługuje efekt drenażu limfatycznego. Olejek rycynowy pobudza krążenie limfy, likwiduje zastoje, zmniejsza obrzęki i pomaga usuwać produkty zapalne oraz toksyny, to niezwykle istotne przy przewlekłym zmęczeniu nóg, obrzękach i pajączkach żylnych. Kolejna zaleta to właściwości antybakteryjne i antyseptyczne. Olejek skutecznie zwalcza szkodliwą mikroflorę, grzyby, a nawet wirusy, dzięki czemu jest pomocny przy chorobach skóry, pęknięciach, łuszczeniu się i egzemie. Pomaga przyspieszyć gojenie i chroni przed wtórnymi infekcjami, ale to jeszcze nie koniec jego dobroczynnych właściwości. Olejek rycynowy również stymuluje wzrost włosów, wzmacnia cebulki i pobudza uśpione mieszki, szczególnie przy regularnym wcieraniu w skórę głowy. Ponadto poprawia kondycję skóry, zmiękcza, wygładza, działa na mikropęknięcia i suchość, dlatego znajduje zastosowanie w pielęgnacji pięt, łokci, dłoni, a nawet twarzy.
Wreszcie, olejek rycynowy działa łagodnie rozkurczowo, rozluźniając mięśnie gładkie. Pomaga to nie tylko przy bólach pleców i szyi, ale też przy bólach menstruacyjnych, kółkach jelitowych, innych skurczach wewnętrznych. Dzięki tak szerokiemu spektrum działania olejek rycynowy można uznać za uniwersalnego pomocnika dla osób starszych cierpiących z powodu zmian związanych z wiekiem, przewlekłych bólów, problemów z krążeniem i skóry. Bardzo często, gdy boli nas kręgosłup, drętwieją palce albo łapią nas skurcze, od razu sięgamy po maść przeciwbólową lub tabletkę. Tak, one rzeczywiście mogą przynieść chwilową ulgę, ale kluczowe słowo to chwilową i właśnie w tym tkwi największa pułapka aptecznego podejścia. Większość współczesnych leków skupia się na maskowaniu objawów, a nie na usuwaniu przyczyny. Gdy smarujesz rozgrzewającą maścią lub bierzesz lek przeciwzapalny, na moment wyciszasz sygnał alarmowy, jaki wysyła ci ciało. Ale tymczasem proces wewnętrzny, zapalenie, skurcz naczyń czy zaburzenie krążenia nadal postępuje. Szczególnie widoczne jest to u osób starszych, u których cierpią drobne naczynia włosowate, układ limfatyczny, to właśnie w tych naczyniach często tworzą się zastoje, co prowadzi do drętwienia kończyn, bólu przy zmianach pogody, obrzęków i uczucia zimna w palcach. Tymczasem leki apteczne w większości nie są w stanie przeniknąć na tyle głęboko, by przywrócić mikrokrążenie, usunąć zastój limfy czy poprawić odżywienie tkanek na poziomie komórkowym. Co więcej, wiele syntetycznych preparatów powoduje skutki uboczne, podrażnia błonę śluzową żołądka, podnosi ciśnienie albo szkodzi wątrobie przy dłuższym stosowaniu. W rezultacie organizm otrzymuje wtórne obciążenie, a pierwotny problem nadal nie jest rozwiązany, dlatego coraz więcej lekarzy i naturopatów zgadza się, że ciało potrzebuje łagodnego, ale systemowego podejścia. Szczególnie w przewlekłych stanach, gdy objawy ciągle powracają, potrzebny jest środek, który nie tylko wyłączy ból, ale przywróci naturalne procesy, poprawi krążenie, złagodzi stan zapalny, pobudzi limfę i wzmocni zakończenia nerwowe. W tym kontekście olejek rycynowy wyróżnia się spośród wielu środków, działa głęboko, konsekwentnie i bezpiecznie, pomagając nie tylko poczuć ulgę, ale osiągnąć trwałą poprawę, ale o tym więcej w kolejnym bloku. Gdy mowa o olejku rycynowym, większość ludzi kojarzy go wyłącznie jako środek przeczyszczający lub stymulujący porost włosów. Tymczasem jego prawdziwa siła objawia się przy stosowaniu zewnętrznym, zwłaszcza na stawy, naczynia i układ nerwowy. Okłady z olejku to jedna z najskuteczniejszych metod, to proste, nasączasz czystą tkaninę, najlepiej bawełnianą lub gazę, ciepłym olejkiem rycynowym, przykładasz do bolącego miejsca, na przykład kolana, lędźwi, stopy przykrywasz folią spożywczą lub celofanem, a następnie ciepłym ręcznikiem lub termoforem.
Taki okład trzyma się od czterdziestu minut do godziny, a w przypadku problemów przewlekłych zostawia na całą noc. Można go stosować co drugi dzień lub dwa, trzy razy w tygodniu w kuracji trwającej od jednego do trzech tygodni. Efekt cię zaskoczy. Już po pierwszym zabiegu zmniejsza się opuchlizna, ból staje się mniej dokuczliwy, a przy regularnym stosowaniu można zauważyć rzeczywistą poprawę ruchomości. Jest to szczególnie odczuwalne przy artrozie, zapaleniu ścięgien, drętwieniu palców i ucisku nerwów. Masaż z użyciem olejku rycynowego również przynosi dobre efekty. Kilka kropel olejku rozciera się w dłoniach i wciera w bolące miejsce przez pięć do dziesięciu minut. Szczególną uwagę warto poświęcić drobnym stawom, palkom dłoni i stóp, szyi i barkom. Masaż można wykonywać codziennie, zwłaszcza wieczorem, przed snem. Taka procedura nie tylko rozluźnia napięcie mięśni, ale także pobudza lokalne krążenie krwi, poprawia odżywienie tkanek i zmniejsza napięcie naczyń krwionośnych. Okłady z olejkiem rycynowym doskonale sprawdzają się przy żylakach, pajączkach i obniżonej wrażliwości skóry. W takich przypadkach olejek nakłada się cienką warstwą na nogi od stóp po kolana, następnie owija folią spożywczą i przykrywa wełnianym kocem. Taki zabieg łagodzi uczucie ciężkości, szumienia w nogach, eliminuje nocne skurcze i przywraca skórze ciepło oraz komfort. Warto pamiętać, że olejek rycynowy działa nie tylko rozgrzewająco i głęboko penetrująco, ale również antyseptycznie i regenerująco. Aktywizuje metabolizm w głębokich warstwach skóry i mięśni, dzięki czemu wspiera organizm w samodzielnym usuwaniu stanów zapalnych i przywracaniu utraconej wrażliwości. Wszystko to sprawia, że zewnętrzne stosowanie olejku rycynowego jest uniwersalne, dostępne i bardzo skuteczne, bez potrzeby kosztownych zabiegów czy leków. Choć olejek rycynowy wielu osobom kojarzy się wyłącznie z zastosowaniem zewnętrznym, w niektórych przypadkach jego wewnętrzne stosowanie może przynieść zauważalne korzyści, o ile podejść do niego rozsądnie, w małych dawkach i z jasnym celem. Najważniejsze to pamiętać, nie chodzi tu o łyżki oleju, jak w dawnych ludowych recepturach, mówimy o mikrodawkach i kuracjach, które mają łagodnie oczyścić i zregenerować organizm. Olejek rycynowy działa silnie przeczyszczająco i detoksykująco, wspomaga oczyszczanie jelit i usuwanie toksyn z układu limfatycznego. A przecież to właśnie przeciążona limfa i zanieczyszczone jelita często są ukrytym powodem przewlekłych stanów zapalnych, bólu stawów, osłabienia nóg, a nawet zaburzeń krążenia w rękach. W mikrodawkach, na przykład trzy do pięciu kropli rano na czczo, rozpuszczonych w ciepłej wodzie lub kapsułce z olejem, olejek stymuluje łagodne oczyszczanie wątroby i dróg żółciowych. Zmniejsza stan zapalny i poprawia wchłanianie witamin z grupy B, co bezpośrednio wpływa na odżywienie tkanki nerwowej i przywracanie czucia w przypadku drętwienia.
Przy kuracji trwającej zazwyczaj od pięciu do siedmiu dni z przerwami, wiele osób zauważa, że bóle nóg i stawów słabną, ciało staje się lżejsze, trawienie się normalizuje, a uczucie zastoju w podbrzuszu i dolnych plecach znika. To wszystko są ogniwa jednego łańcucha. Zdrowe jelita i czysta limfa to podstawa prawidłowej przemiany materii i dobrego odżywienia tkanek od wewnątrz. Ważne, stosowanie wewnętrzne należy zawsze skonsultować z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz problemy z układem pokarmowym, kamienie żółciowe, schorzenia trzustki lub przyjmujesz inne leki. Olejek rycynowy to nie niewinna herbatka, lecz silny, naturalny środek wymagający odpowiedzialności. Mimo to w przypadkach, gdy wskazane jest działanie od wewnątrz, olejek rycynowy może stać się prawdziwym sprzymierzeńcem w walce z przewlekłym zapaleniem, obrzękami i niedożywieniem tkanek, co ma szczególne znaczenie przy artretyzmie, żylakach i drętwieniu kończyn. Jednym z najcenniejszych, a często zapominanych efektów działania olejku rycynowego jest jego wpływ na naczynia krwionośne i obwodowy układ nerwowy. To właśnie dlatego stosuje się go przy drętwieniu kończyn, pieczeniu, mrowieniu i uczuciu igiełek, objawach wskazujących na zaburzenia mikrokrążenia i odżywienia nerwów. Substancje czynne zawarte w olejku rycynowym, zwłaszcza kwas rycynolowy, mają zdolność głębokiego wnikania w skórę i tkanki, aktywując przepływ krwi w kapilarach. Jest to szczególnie ważne w miejscach, gdzie naczynia są zwężone lub uciśnięte przez obrzęk, skurcz albo przewlekły stan zapalny. Efekt cieplny, który powstaje przy okładach lub masażu, dodatkowo rozszerza naczynia i obniża ciśnienie żylne, co wspomaga redukcję zatorów. Ponadto regularne stosowanie olejku wspiera odpływ limfy, a to klucz do zmniejszenia obrzęków, odciążenia zakończeń nerwowych i przywrócenia ich wrażliwości. Właśnie dlatego osoby, które zaczynają robić okłady na nogi, dolny odcinek kręgosłupa lub szyję, już po kilku dniach zauważają, znika drętwienie, łatwiej poruszać palcami, mija uczucie waty w nogach i igiełek w dłoniach. Ale działanie nie ogranicza się tylko do miejscowego efektu. Przy mikrodawkach doustnych olejek rycynowy poprawia ogólne krążenie, zmniejsza zapalenie ścian naczyń i reguluje pracę układu nerwowego autonomicznego. To szczególnie ważne u osób starszych, u których często zaburzona jest równowaga między napięciem naczyń a regulacją nerwową. W ten sposób olejek rycynowy działa wielotorowo, łagodzi stany zapalne, poprawia mikrokrążenie, odżywia zakończenia nerwowe i przywraca równowagę metaboliczną w tkankach, tworząc warunki do naturalnej regeneracji czucia i zmniejszenia wrażliwości na ból.
Jeśli cierpisz na żylaki, drętwienie nóg, skurcze albo mrowienie w palcach, kompleksowe zastosowanie olejku rycynowego może okazać się bezpiecznym, a przy tym skutecznym rozwiązaniem, którego od dawna szukałeś. Dla tych, którzy chcą osiągnąć trwały i wyraźny efekt, ważne jest zrozumienie, olejek rycynowy świetnie działa samodzielnie, ale w odpowiednim połączeniu z innymi naturalnymi środkami może znacząco wzmocnić efekt terapeutyczny. Klucz to nie przeciążać organizmu i wybierać tylko łagodne, zgodne ze sobą metody, które nie wywołują skutków ubocznych. Zacznijmy od najprostszego, ciepłe kąpiele stóp z solą morską lub angielską. Jeśli stosujesz olejek przy drętwieniu nóg lub bólach palców, dołącz do wieczornej rutyny kąpiele z solą. Ciepła woda pobudza krążenie, a sól pomaga zmniejszyć obrzęki i stany zapalne. Po kąpieli kompres z olejkiem rycynowym. Taki podwójny zabieg wzmacnia wchłanianie olejku i poprawia drenaż limfatyczny. Inne skuteczne połączenie to olejek rycynowy z miód, soda. Na okłady na stawy lub odcinek lędźwiowy możesz przygotować mieszankę: łyżka stołowa olejku rycynowego, łyżeczka miodu i szczypta sody oczyszczonej. Miód wzmacnia efekt rozgrzewający i przeciwzapalny, a soda pomaga rozluźnić napięte mięśnie. Taka mieszanka jest szczególnie pomocna przy przewlekłym bólu i napięciu mięśniowym. Dla regeneracji wewnętrznej również istnieją sprawdzeni sprzymierzeńcy, jednym z nich jest magnez, jego suplementacja, zgodnie z zaleceniem lekarza, pomaga rozluźnić naczynia krwionośne, poprawić przewodnictwo nerwowe i obniżyć ogólne napięcie w organizmie. Olejek rycynowy wspiera delikatne oczyszczanie i przygotowuje organizm do lepszego przyswajania mikroelementów, to szczególnie cenne przy skurczach mięśni, nocnych drgawkach i zesztywnieniu kończyn. Innym bezpiecznym i skutecznym połączeniem jest napar z liścia laurowego, można go pić w formie kuracji, na zmianę z okładami z olejku rycynowego. Liść laurowy delikatnie usuwa sole ze stawów, zmniejsza stany zapalne i wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, w połączeniu z olejkiem wspomaga walkę z bólem, sztywnością i obrzękami. Ważne, wszystkie te środki są naturalne, dostępne i bezpieczne przy rozsądnym stosowaniu, nie konkurują ze sobą, lecz współdziałają, wspierając organizm w przywracaniu równowagi, krążenia i pracy układu nerwowego, bez dodatkowego obciążenia. Efekt i jak go utrzymać? Olejek rycynowy to nie tylko tymczasowa pomoc dająca chwilową ulgę, ale pełnowartościowe narzędzie regeneracji, które działa głęboko w tkankach. Przy regularnym stosowaniu łagodzi przewlekłe stany zapalne, poprawia mikrokrążenie, usuwa zastoje w naczyniach włosowatych i przywraca przewodnictwo nerwowe.
To właśnie zaburzone krążenie i ucisk na nerwy są często przyczyną drętwienia, mrowienia lub utraty czucia w rękach i nogach. Ale najważniejsze jest to, że efekt się kumuluje, to nie jest magiczna tabletka, która zadziała w godzinę, lecz przy właściwym podejściu już po dwóch, trzech tygodniach można zauważyć trwałe efekty. Znika sztywność poranna, zmniejszają się obrzęki, uczucie ciężkości w nogach ustępuje, ból kolan się wycisza, a dłonie odzyskują siłę i sprawność. Wiele osób zauważa także poprawę snu, bo ciało przestaje boleć nocą. Jednak żeby efekt się utrzymał, nie należy przerywać terapii po pierwszych oznakach poprawy, organizm potrzebuje wsparcia i czasu, zwłaszcza jeśli problem narastał przez lata. Dlatego właśnie regularność jest kluczem do sukcesu, nie trzeba stosować olejku codziennie, wystarczą dwa trzy razy w tygodniu, ale systematycznie, bez przerw. Pamiętaj również o działaniach wspierających, które wzmacniają efekt, łagodne aktywności fizyczne, spacery, rozciąganie, odpowiednie nawodnienie, ograniczenie soli i cukru, wszystko to wspiera regenerację i pomaga utrzymać naczynia i stawy w dobrej formie. Nie bez znaczenia jest też to, że olejek rycynowy jest bezpieczny dla osób starszych, nie podnosi ciśnienia, nie podrażnia żołądka, nie obciąża wątroby ani nerek, w przeciwieństwie do większości leków stosowanych przy bólu i stanach zapalnych, dlatego coraz częściej poleca się go jako łagodne i fizjologiczne rozwiązanie, szczególnie w starszym wieku. I jeszcze jedno, podczas regeneracji z pomocą naturalnych środków nie warto oczekiwać natychmiastowego cudu, to proces, który wymaga cierpliwości i wsłuchania się w potrzeby własnego ciała, ale jeśli dasz organizmowi szansę, z pewnością odpowie. Olejek rycynowy to twój sprzymierzeniec w trosce o siebie, a jeśli podejdziesz do jego stosowania z szacunkiem, rezultat nie tylko się pojawi, ale zostanie z tobą na długo. Olejek rycynowy to nie tylko stary środek z domowej apteczki, przy umiejętnym stosowaniu pomaga zwalczać drętwienie, poprawia odżywienie tkanek, zmniejsza stany zapalne i przywraca wrażliwość. Jest to szczególnie istotne w dojrzałym wieku, gdy naczynia stają się mniej elastyczne, a zwykłe maści i tabletki przestają działać na dłuższą metę. Warto pamiętać, efekt działania olejku pojawia się stopniowo, w cyklach, i właśnie w tym tkwi jego siła, bezpieczny, dostępny i skuteczny, szczególnie w połączeniu z odpowiednią pielęgnacją i ciepłem. Jeśli ten film okazał się pomocny, zostaw polubienie, napisz w komentarzu, jak używasz olejku rycynowego lub planujesz zacząć, i koniecznie zasubskrybuj kanał.